Cześć, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. A dzisiaj, słuchajcie, temat taki o, przejażdżkowy będzie, mała przejażdżka. Dzisiaj pogoda do bani. Słuchajcie, zanim się człowiek wybierze tą porą, no to jest jakaś, jakaś tragedia, normalnie tragedia. Pół godziny, <laughs> pół godziny to trzeba się ubierać, ubierać te ciuchy wszystkie. Dzisiaj nieodzowna rzecz to ochraniacze na buty przede wszystkim. Dzisiaj w ruch pójdzie czerwony koń, bo pogoda paskudna, a i w daleką trasę dzisiaj się nie będę wybierał. Słuchajcie, dzisiaj przejadę się tak mniej więcej z godzinkę może i odwiedzę na pewno Park Świerklańcu, to będzie po drodze. Pojadę na pewno na Kopiec Wyzwolenia, tam sobie wejdę na górkę. Zobaczę, jak to wszystko fajnie wygląda. Może mi się uda nakręcić coś yy, moim ptaszyskiem z powietrza, aczkolwiek nie liczyłbym na to, bo pogoda jest, tak jak mówię, chwila słońca i za chwilę sypie śnieg. Zima non stop, <laughs> co tu dużo mówić, także ciężkie warunki dzisiaj. Sądzę, że zmoknę i, i tyle z tego będzie, ale no ile można siedzieć w domu. Aby krótka przejażdżka, także zapraszam i będziemy niedługo jechać, tylko ogarnę się i te półgodzinne ubieranie. Trzymajcie się i zapraszam na podróż. No i widzicie, tak co chwilę jest, także nie wiem, czy <laughs> w ogóle się wybiorę, bo wali, wali śniegiem i co chwilę, co chwilę, nie wiem, no ubrałem się, no nie wiem, chyba pojadę, no, przejechać się, bo a zmoknę to zmoknę, co tam. Już fajnie się zrobiło. Prawie. I tak co, co pięć minut. No i jesteśmy w tej chwili w parku w Świerklańcu. Na razie słoneczko, ale jak długo, to nie wiadomo. Tak jak powiedziałem wcześniej, gdy się ubierałem, mała przejażdżka, krótka, bo niestety pogody nie ma. Pogody nie ma i przez najbliższy tydzień ma nie być. Takie okienka chwilowe, pogodowe ze słonkiem i za chwilę tak wali śniegiem, i takim deszczem, że odechciewa się cokolwiek robić. A na chwilę obecną cieszmy się, bo pogoda jest i jadę. Liczę na to, że dzisiaj i tak zmoknę i tak. No, chyba że się pomylę i będzie fajnie. Jadę taką okrężną drogą na kopiec wyzwolenia. Tutaj musimy wejść. Ale przyjemnie w słońcu, mówię wam. Super, aż się chce wyjść z domu, ale tak jak powiedziałem, na chwilę obecną no to jest elegancko. I jedziemy tam, potem odbijemy gdzie indziej. No i tyle. Siadam na maszynę i zasuwam. A dzisiaj może jakieś dwadzieścia kilometrów zrobię, nie więcej. Byłem ostatnio na szczepieniu. Zaszczepiłem się pierwszą dawką, tą szczepionką Astra od Zenka. <laughs> I wczoraj taki, nie było tragedii, nie było gorączki, jakoś to fajnie przeszedłem z tymi kolegami, co byłem. Niektórzy mieli gorączkę, niektórzy nie. Także różnie to bywa, chyba zależy od organizmu. Przeszedłem to fajnie. Także pierwsza dawka jest. No i chyba w czerwcu dwa dwa jeden następna druga i będzie z głowy. Jedziemy. No i dojechaliśmy do takiego stawiku w lesie. Takie dzisiaj punkty odwiedzę. Tutaj się napiję herbaty. Proszę. Słońce, śnieg. Wszystko, wszystko tak jak trzeba. No i co? I taka pogoda. I sobie fajnie trochę pokrążymy. Czyli kolejny film <laughs> o niczym. Przepraszam, nie musicie oglądać. Niestety na obecną chwilę nie mam gdzie jeździć. Tak jak powiedziałem kiedyś.
Ciężko, ciężko z wyjazdami. Niestety. Zaplanowałem wyjazd w tym tygodniu do Bielska, no i co? I będę musiał go odwołać, bo nie ma pogody, no a chciałem sobie fajne widoki pooglądać. Jak nie w tym tygodniu, no to mam nadzieję, w przyszłości w końcu ta pogoda się zrobi. No i będziemy mogli poszaleć. No zobaczymy, co tutaj jest fajnego. Proszę, tam sobie odpływ jest. Dzikie miejsca, najładniejsze, najfajniejsze. Czerwony koń działa. No i co, słuchajcie, jedziemy dalej. Teraz będę się kierował mniej więcej tam, później drogą główną. No i zobaczymy się na kopcu. Ale wieje! Leżę pod górę, <laughs> pod górę, a jeszcze wieje. Wiaterek dosyć mocny. Uhuhu. Samochodów mnóstwo, a my tu zaraz skręcamy i będziemy się wspinać na kopiec. Uff. Dobra, nic nie jedzie. Proszę, w pełnej okazałości kopiec wyzwolenia. Proszę, my tam sobie wejdziemy, a z powrotem chyba zjadę na czerwonym koniu. Może się nie zabiję. Nikogo nie ma. Zobaczymy, jak to tam będzie u góry. Wejdziemy tam do góry, a potem spróbuję z niego zjechać. No to do dzieła. Bierzemy czerwonego konia, idziemy do góry. Z czerwonym koniem, powiem wam, jeszcze tam nie byłem, no to będę. A co? I to już fajnie można sobie wchodzić. Sądzę, że zjechać też będzie można. Widoki przednie elegancko.
No, z tym zjazdem powiem wam to zobaczymy, jak będzie, bo mam trochę stracha tutaj zjeżdżać rowerem. Dosyć stromo. No ale nie powiedziałem, że nie. O, super. Ślimaczek zaliczony. Elegancko. Wieje dosyć mocno. O, popatrzcie. Teraz wieje czerwonego konia. Takie widoki. Tam jest Bazylika w Piekarach Śląskich, jeśli dobrze mówię. Proszę. Takie widoki z kopca wyzwolenia w Piekarach Śląskich. No i to byłoby na tyle. Ja mieszkam tam, o, tam daleko. Czerwony koń jest. Ja jestem. No i co? Nie wiem, czy tu próbować zjeżdżać tym rowerem. To tragedii nie powinno być. Aczkolwiek. A, może spróbuję. Najwyżej, najwyżej się przewrócę. Dobra, jedziemy dalej i wjadę sobie na ten tam parking. Mału jakoś zjadę. O, nie jest źle, ale ryzyko jest. Ach. Ach. Pomalutku. Najwyżej <laughs> zlecę tam na dół. Ach, nie było pomału i, i jest fajnie. Dobra. Jedziemy teraz w tamtą stronę, co mówiłem. W stronę tego parku. Jesteśmy już tutaj po drugiej stronie, co wam pokazywałem, ten żółty płotek z kopca wyzwolenia. No i tutaj mamy troszeczkę taki fajny podjazd. Z daleka wygląda na solidny, a natomiast jak podjeżdżam pod niego, no to lekko, nie ma tragedii. I jadę teraz do tego parku.
Księża Góra. Radzionków. Tak jak powiedziałem, szwendam się po okolicy. Dawno już tutaj nie byłem. Kiedyś tutaj biegałem, ale to tymi bocznymi drogami całkowicie. A tutaj tą drogą to w sumie chyba będę jechał pierwszy raz. Może być ciekawie. Jedziemy. Gdzieś tutaj skręciłem, nie wiem gdzie. Jest droga, jadę tutaj. Tam po prawej stronie skończyła się droga rowerowa i zostało coś takiego. Ogólnie ten park tutaj jest mega fajny na właśnie rowery M T B. Nawet na gravela tutaj wskoczyć, pojeździć właśnie po takich szutrach, jak tutaj są. Mega fajnie, naprawdę. Już wiem, gdzie wyjadę. Wyjadę koło kompleksów basenów. Koło kompleksu basenów. Ale to jeszcze troszeczkę dalej. Pojedziemy tędy. Mógłbym się tak krzątać tutaj non stop. Tutaj po tej stronie można fajnie sobie też pochodzić. Jakby kogoś to interesowało, jest taki ogród ala botaniczny, coś takiego. Jakieś tam kwiatuszki, drzewka. Wszystko fajnie opisane. Można sobie fajnie popatrzeć. I naprawdę duży teren. Ja tam już nie będę wjeżdżał dzisiaj. Widzicie, ptaszyska mojego fruwającego dzisiaj nie wziąłem, no bo dosyć wieje i nie sądzę, żeby gdzieś tutaj fajnie było jakieś ujęcia porobić, bo mogłoby mi go gdzieś porwać. No ale tak jak mówię, po tej stronie Księża Góra, ogród botaniczny. Polecam latem zwłaszcza, albo na wiosnę, jak wszystko kwitnie. A my tutaj jedziemy teraz. Pokażę Wam baseny, korty tenisowe. Oczywiście nie ma nic za darmo niestety. Po mojej stronie prawej, tutaj za tymi drzewkami mamy korty i tam dalej baseny.
Może wam z tej strony pokażę. Zobaczcie, boisko. Tu macie boisko do gry w piłkę nożną. Tutaj jakieś też korty. Także, a tam są baseny dalej. Jedziemy. O, tutaj na testy widzę. Nie wiem, czy tutaj podjadę. Dosyć stromo. O kurde. Tak jak mówię, do treningu na M T B mega fajna sprawa. Dużo górek. No i jeszcze, co wam chcę pokazać. Tutaj, tutaj mega fajny plac zabaw dla dzieci. Już nie będę wchodził. A, tylko wam pokażę. Zobaczcie. O, tak się prezentuje plac zabaw dla dzieci. Też mega super. W tej chwili otwarty, tam daleko baseny. Uff, latem ekstra. Pięknie. Dzieci mogą sobie fajnie za darmo, całkowicie za darmo wejść i się pobawić. My sobie jeszcze pojedziemy tam. Co to jest? Motozaur Radio, patrzcie. <laughs> Motozaur Radio. No to co? Jedziemy do tego motozaura. Trakcja. O! Motozaur. Motozaur Radio. Proszę. Uwięziony niestety <laughs> za kratami w takiej jaskini. Proszę, taka atrakcja dla dzieci. A co? A czemu nie? Słuchajcie, co tu jeszcze jest? Tam są stoliki do gry. Możecie przyjechać, pograć sobie w szachy warcaby, czy tam w inne różne gry planszowe, albo nawet napić się czegoś fajnego.
Dobra, ja sobie jeszcze przejadę tą drogą. Co będzie jeszcze fajnego tutaj, to wam pokażę albo wam nie pokażę, bo później nie przyjedziecie i nie będziecie chcieli sobie pochodzić po tym parku. Naprawdę polecam nawet przyjechać, pobiegać, bo teren jest taki, o, góra, dół, góra, dół. Jak ja tutaj pierwszy raz biegałem, to myślałem, że mi serce wyskoczy, ale za każdym następnym razem było już coraz lepiej. No ja się rozgadałem, dobra, jedziemy, nie ma co gadać, trzeba jechać do domu później, no bo dzieci w domu są, żona sama w domu i już się pewnie denerwuje. Dobra, jadę. Słuchajcie, bardzo fajna rzecz. O kurczę, tędy nie wejdę, ale to jest kamień pogodynka. Idę z tej strony, nie chcę tutaj wchodzić, zagrodzone jest, ale przeczytamy, co tu jest. O, może tak będzie widać. O, kamień pogodynka. Kołysze się, to jest wiatr. Mocno się kołysze, burza. Zerwany trzęsienie ziemi, mokry deszcz, biały z góry, z góry śnieg, niewidoczny mgła, zniknął, <laughs> zgłoś kradzież. Idziemy zobaczyć tą pogodynkę, bo naprawdę bardzo fajnie zrobiona. Mówię wam, atrakcji tutaj w parku co niemiara. Mega super. Zobaczcie. Patrzcie, jak to jest wszystko fajnie tutaj porobione. Mosir Band, proszę. Super, ma ekstra. Tutaj, co tutaj mamy dalej? Pięknie, z drewna wykonane rzeźby. Bajera. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Konik piękny albo osiołek do korytka, ja mu chce się pić. No i dobra, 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 bo w końcu, tak jak powiedziałem, nie wyjdę z tego parku, a jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy do zobaczenia. Jadę. Jadę teraz tam do góry, naokoło i już później kręcę na chatę. Miało być o niczym dzisiaj, no a powiem wam, że coś może z tego wyjdzie w filmie. Jedziemy tam do góry. Zmęczyłem się, bo cały czas pod górę. Zobaczcie, tu macie skatepark. Taki mały, ale jest, prawda? Z jednej strony i z drugiej strony. Ale się zmęczyłem. Także i przeważnie jest pusty, cały czas pusty. Bardzo mało młodzieży, aczkolwiek jak są dni, to, to i znajdzie się sporo osób.
Jest mnóstwo właśnie takich odnóży z tej głównej alei, gdzie można porządnym rowerem fajnie, fajnie się pobawić. Są tereny pagórkowate, gdzie można nawet wyskoczyć. Specjalne są podjazdy zrobione w niektórych miejscach. Także polecam, polecam, bo warto. No i słuchajcie, ja już więcej wam nie będę nic tutaj więcej pokazywał, dlatego że potem nie przyjedziecie. A po co? Wszystko zobaczycie na filmie i później, a Radzie pokazał, to nie jadę, bo już to wszystko widziałem. Zapraszam jeszcze raz. No a ja teraz już z wami się żegnam z tej krótkiej przejażdżki rowerowej. Pogoda mi się w miarę udała. Chwilę tam popadało. Parę kilometrów pokręciłem, przewietrzyłem się, co najważniejsze. I trochę człowiek się lepiej czuje. Fajnie z górki. Tu już się fajnie biega, mogę wam powiedzieć. Jest taki luzik. Tu macie właśnie te boczne drogi. No i tyle, dobra, bo hamuję jedną ręką. Gdzieś poślizg wpadnę i się zabiję. Tym akcentem wesołym i optymistycznym kończę moją dzisiejszą trasę. No i pozdrawiam was serdecznie. RadzioBajk, trzymajcie się. No i czekam na tą w końcu wiosnę, może przyjdzie. Pozdrawiam, cześć.